To Stegozaur versus Dimorphodon.
Nie, nie. Tak. Dimorphodon.
Dimorphodon, przepraszam, pomyliłam się. Co to za cios? Panie Stegozaurze, niech pan pokaże ogon. Wspaniały, po prostu wspaniały. A brzuch jaki wspaniały. Teraz pan będzie walczyć z Styrakozaurem. Pan się cieszy?
Tak.
To super. A najpierw co pan je?
Liście.
A pan?
Też liście.
A, dobra, to wojna roślinożernych. Styrakozaur. Tym razem ty wygrałeś. Piękny ma pan grzbiet i pan jest podobny do Triceratopsa, to prawda? Pan się kiedyś przyglądał Triceratopsowi?
Tak.
To dobrze, bo jest pan do jego bardzo podobny.
No bo popatrzcie.
No, jesteście bardzo podobni. Teraz Triceratops versus Styrakozaur.
Do samej. Nie.
Nie? To kto tym razem?
Ankylozaur.
Ankylozaur. Panie Ankylozaurze, najpierw pan ogon jest wspaniały. I pan ma tarczę czy normalne kolce? Tylko kolce?
Kocie.
A tarczę też, jak widzę.
Tak.
Dobra, Triceratops versus Ankylozaur. Start. Bum, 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 bum. Kto wygrał? Ankylozaurze. Panie Ankylozaurze, pan jest wspaniały. Nie tylko ogon, niech pan tucze kamerę. Bum, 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 bum. Widzieliście, jaki mocny?
Teraz kontra 1.
Minuta. Kontra kto? Popatrzmy. Oto stado dinozaurów. I kto się zgłosi?
Tum, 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 Celofyz.
Celofys, pan Celofys. Pan Celofys, nie bosys. Niech pan zaczyna gadać. Żartuję, walczę. I kto wygrywa? Nie widać. I kto wygrał? Ankylozaur czy? Wygrał pan kto? Kto wygrał? Pani, proszę pana.
Celofyz.
Dzień dobry, panie Celofysie. Co pan je na obiad?
Mięso.
A na śniadanie? Koniec.